No i teraz czas podocinać te dechy. 20 cm na 9. Może to jest troszkę przesada jak na taki element, ale chcę to po prostu w końcu wykorzystać. Mam nadzieję, muszę sprawdzić, ale ta ukośnica, którą Wam pokazywałem wcześniej, powinna złapać te 9 cm. Tamta mniejsza Einhella, którą mam, raczej by doszła pewnie na jakieś 7, trzeba by ciąć naokoło. Dobra, docinamy i jazda. No i tak to wygląda. Cała konstrukcja nośna tego tarasu. No jak mówię, gdyby nie te deski, które miałem do wykorzystania, to bym pewnie wszystko zrobił z tych takich cienkich. No problem w tym, że one leżały dosyć długo, nie były zbindowane, więc troszkę to się pokrzywiło, nie wszędzie to dolega idealnie. No ale to nie jest tak istotne. Czemu taka konstrukcja? Gdybym miał te deski przykręcać do tych grubych, musiałem to robić na bardzo długich wkrętach. Ciężko byłoby mi to utrzymać tutaj wymiary. To raz, dwa, bez sensu płacić dodatkowo za takie długie wkręty. Więc po prostu dociąłem jeszcze takie deski. Ten moduł sobie cały wstawiłem i poprzykręcałem to od środka. Ta główna konstrukcja nośna jest zabezpieczona ze wszystkich czterech stron. Te deseczki, te 38 na 145 zabezpieczyłem z grubsza, tylko od góry ta najbardziej narażona część. Lakiero Batesa to jest, moi drodzy, kolor ciemny dąb bodajże. No. Jeśli chodzi o rozstawy, no miałem troszkę inną koncepcję. Chciałem tutaj użyć takie drewniane klepki, które <laughs> to właściwie była pierwsza rzecz, jaką zrobiłem w związku z budową, czyli pojechałem do jakiejś starej kamienicy, kupiłem klepki dębowe.
No, umordowałem się niemiłosiernie, ale okazało się, że po takim czasie trzymania w tej budce to wszystko zmruszało. Pojawił się na tym jakiś tam grzyb, więc stwierdziłem, że nie będę się z tym męczył. Klepeczka ma 5 cm na 25, więc tych klepek byłoby tutaj multum. Olewam temat, robię to w inny sposób. Wykorzystam deski szalunkowe, które kupiłem kiedyś tam kiedyś. Trzymałem je w garażu na górze jako tymczasową podłogę na legarach. Deseczki sobie bardzo dobrze doschły przez te 3-4 lata. Tam są. Podocinam je po prostu w takiej długości ze szczelinami na jakieś 12 mm, akurat tyle, co będą miały jakieś płyty OSB, kawałki. Czemu masz tak duże szpary? Ponieważ one są dosyć mocno wysuszone, więc jeśli nabiorą więcej wilgoci, będąc na zewnątrz, no to te szpary się zmniejszą. Nie robię tego na pewno na zero, bo w takiej sytuacji po prostu powyrywałoby mi wkręty, przez to, że deski by spuchły. Wykorzystałem też tutaj łączniki krokwiowe, żeby to zakotwić. Nie potrzeba jakichś wielkich dybli tutaj, też bez przesady. Każdy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, tu chyba nie ma, 6 i 7. 7 takich narożników jest zakotwione, więc to jest aż nadto jak na taką konstrukcję. Potem tutaj dojdzie oczywiście jeszcze zadaszenie, ale to będzie już w innym odcinku, tak jak Wam obiecałem. Teraz zajmiemy się wykończeniem całej tej podłogi, żeby można było się napić porannej kawki. Tak wyglądają wyszlifowane te deski. Co mam tu powiedzieć? W ogóle znalazłem takie ciekawe rozwiązanie na szlifierkę kątową. Tam, gdzie ten bączek nie daje rady, to taki krążek na szlifierkę ścierną. Boże, szlifierkę kątową. Wprawdzie jedną spaliłem na tym wszystkim, ale akurat miałem pretekst, żeby sobie kupić drugą. <clears throat> Przydaje się też regulacja obrotu, żeby nie zajechać tego drewna, ale jeśli macie jakieś takie uskoki między deskami duże albo coś do wybrania, do wygładzenia zgrubnego, to jak najbardziej polecam to, nie męczcie się w ogóle z tymi szlifierkami oscylacyjnymi, bo one dużo drewna nie zbiorą.
Niestety, nawet przy papierze 36 wyrównanie jakichś takich uskoków między deskami potrwały bardzo, bardzo długo, a tak to śmig, śmig i potem tylko wyrównać. To wszystko jest wygładzone papierem 80. Jest to wystarczające jak na taki taras, bo no jednak jest to deska, która jest na zewnątrz, więc ona nigdy idealnie gładka nie będzie, przez to, że cały czas jest narażona na warunki atmosferyczne. Dobra, więc zostaje ostatnia kwestia, czyli zabezpieczenie tego. Teraz się właśnie tym zajmiemy. Ten sam preparat co przy konstrukcji, czyli ten cały Dragon, kolor dąb ciemny. Mam nadzieję, że ta pucha jeszcze da radę. Chociaż jedną ręką to ja sobie mogę próbować to otworzyć. Problemy nagrywania tego na YouTube'a są właśnie takie. A, dobra, chwila. No to sobie zostawiłem, powiem wam, multum tego. No nic, pamiętajcie, żeby sobie przemieszać nową puszkę, jak będziecie lakierować, żeby te wszystkie składniki się tam dobrze wymieszały, bo można się nieco zaskoczyć w kwestii koloru. Jak otwarłem puchę, to tam wyszły jakieś, nie wiem, zielono-żółte jakieś plamy. Sobie pomyślałem, że to nie ten odcień, ale wystarczyło przemieszać patyczkiem i bez problemu. To skończyć jak najszybciej, bo ma być jakieś załamanie pogody, a że teraz trochę wieje, mamy ostatnie promyki słońca, to akurat przed nocą zdążę sobie to tak związać, że przynajmniej ta pierwsza warstwa już zabezpieczy drewno. Bo tak to znowu trzeba byłoby to szlifować, zaczynać od początku, no bo te włókna, co są niezabezpieczone, znowu podniosą się do góry, znowu trzeba by to nieco tam przejechać bączkiem. A po co to się tak męczyć? Dobra, nie ma co wam pokazywać całego procesu. To będzie dosyć nudne, satysfakcjonujące, ale raczej dla mnie, a nie dla was. Więc zobaczymy się już na podsumowaniu kosztowym. Jakieś tam słowo ode mnie na temat opłacalności. Trochę padało, ale to myślę nie jest problem. Teraz jest już gotowy. Jakiś czas go eksploatowałem, więc mogę wam powiedzieć z perspektywy już użytkowania tego tarasu, Pouzupełniałem tam piankę, ale myślę, że trzeba by to było zrobić najpierw deskami dojechać niemalże do samej elewacji, ale tutaj dobra, zrobię jakąś tam barierkę, nie będzie problemu. Nieco te deski popracowały, gdzieniegdzie trzeba było podokręcać wkrętów. Największy problem właściwie z tą jedną dechą. Spróbuję dzisiaj zebrać, bo akurat tylko ta jedna deska. Nie wiem czemu, na tyle desek ta jedna akurat zaczęła wypuszczać żywicę, więc muszę to nożykiem zebrać. No jest to mankament takich desek, ale daje radę. Jeśli chodzi o koszta, no to tak jak mówię, właściwie ja w tym wypadku poniosłem koszt tylko tej lakierobejcy, bo bloczki miałem, no kupiłem ten piasek, no to o kosztach fundamentu rozmawialiśmy. Koszt metra kwadratowego tych desek to jest jakieś 20 parę złotych. Dla mnie to były zalegające mi na strychu po prostu odpady. Pracy na 2-3 dni takiej spokojnej. Myślę, że w 2 dni dałoby się sprężyć, żeby to zrobić, ale to miało być dla relaksu. Jak widzicie, tutaj już basen. Coś mi się udało tak wycyrklować. Nie wsadziłem tej drabinki, ale będzie to widać, że schodek od drabinki jest akurat na poziomie tarasu i się potem wchodzi na drugi schodek i już jest w basenie. Tak też właśnie to planowałem. Znaczy nie wiedziałem, że będzie akurat w tym miejscu basen, wiedziałem, że mniej więcej mają taką wysokość, więc akurat to się zgrało z tym całym spadkiem. Jestem bardzo ukontentowany. Tutaj oczywiście trzeba jeszcze zrobić zadaszenie, bo z tego dachu całej połaci cieknie akurat na ten taras i za jakiś czas po prostu wymyje mi taką linię, tego bym chciał uniknąć. O tym i tak to ma być zadaszone, że można było sobie tutaj siedzieć nawet kiedy pada deszcz. I bardzo mocno mi bije światło przez okna, mimo zasłon podgrzewa mi bardzo salon. Więc to zadaszenie tutaj nieco załagodzi tę całą kwestię. Ciekaw jestem, jak wy macie rozwiązane u siebie tarasy. Czy też zdecydowaliście się na rozwiązanie budżetowe, czy też poszliście w te modrzewiowe, ryflowane deski. Co o tym sądzicie? Co byście tutaj pozmieniali? Tam na końcu, wspominałem albo nie, będzie zrobiona sauna, klimatyzator gdzieś tam będę musiał ukryć. No i tu będzie takie, wydaje mi się, takie obejście domu naokoło i tam z tyłu będą schły deski do palenia w kominku. Ale to w swoim czasie. Dobra, macie jakieś pytania czy sugestie, piszcie w komentarzach. My się widzimy w piątek, jak co piątek o godzinie 18. Dajcie tam jakąś łapkę w górę dla wujka Jacka, żeby go zmotywować do działania. Dobra, do zobaczenia, cześć!